Dobra, wiecie co? Jeszcze chwilę sobie zagramy, bo ja sobie jeszcze kolacyjkę robię. No, tak sobie pomyślałem, że jak już gramy, to no to grajmy. I teraz, tak szczerze powiedziawszy, fajnie by było te postacie moje ubrać. Nie wiem za bardzo w co. Ta ma na przykład jakiś czańszy, czyli light armor. Bo to ona ma +1, tak? No to nie mamy lepszej. Dobra. Amulet of Might, Ring of Protection. Aha, mogę mieć dwa ringi. O, Cloak of Resistance, Resistance bonus. O, i to fajne. Nie wiem, ten za 250, tamten chyba lepszy. Te nic nie mają. Dobra. I teraz się zastanawiam, czy na przykład, no nie wiem, ta ma jakiś naszyjnik? Ma. Natural Weapons and Unarmed. Czemu on w ogóle ma jakiś nożyk zamiast broni? Czy to jest jakiś jego weapon proficiency, czy coś? Atak 4 do 7, a jakbym mu dał takie coś? 3 do 6. No to są role na atak, tak? Punching Dagger +1. Ok. A jakbym mu dał na przykład takiego cluba. No dobra, to ma lepszy atak, ale nie ma tarczy. No to powiem wam, że to ma jednak robi robotę ta broń. Tu mam jakąś kuszę, tu mam jakąś kuszę zwykłą. Nic fajnego. I to jest medium. Ta ma half plate i to jest heavy, to jest light, a ten jakie ma? Medium armor, ale nie może tego założyć, bo Nie mam pojęcia czemu, bo coś tam jest z tym nie tak. Strasznie mało itemów mam jakichś sensownych. Za to mam płaszczyk. Wszyscy z nich mają jakieś płaszczyki. O, moja postać ta też nie ma. A co ten płaszczyk dawał? Resistance. No niech sobie weźmie moja postać płaszczyk. Aha, i ten Mighty Fist, dobra.
Our path leads on.
I to chodźmy gdzieś dalej. Leave. Ring plus one luck. A to nie wiem. Coś wziąłem i co ten liść robi? Aha, że za to nam może ktoś za to zapłacić. Jakiś, no dobra. Kolekcjoner antyków. Nie wiem, kto jest kolekcjonerem antyków. Aha. Wykraszowała się gra. O Jezu. Ale chyba była zapisana w tym miejscu, w którym żeśmy przed chwilą wychodzili. Mam nadzieję. Chociaż co myśmy tam pogadali z typem, znaleźli hajs i zlutowali skrzynkę, to żeśmy tyle co nic zrobili. Czekajcie, zobaczę tylko, czy moja postać ma płaszcz. Tak, to znaczy, że to jest pod teraz. Co ta gra się w ogóle tak crashuje i crashuje? Przy sejwowaniu coś jest nie tak. Bo już któryś raz się przykrasuje. Dobra, to mogę zaklejmować, to może tu pójdę sobie. O, a tu są te depthsy, do których miałem się dostać. W związku z jednym z questów, tylko nie wiem którym. Nie wiem, gdzie jest ten David Needle Former, a Ferryman, now a creepy corpse eager to... Aha, to jest taki na południu koleś, tam chyba przy zamku był ten koleś. Dobra, muszę mu tego questa oddać, ale to nie. Trolle. I nimfa. O, to jest to. No i tu mnie wzywają do jakiegoś... O Jezu, continue. Coś wyskoczyło i nas zaatakowało. Shit! O fuck.
Can you make an epic pose? I need inspiration.
O shit. Aha, to są te trolle.
Serves you right. You deserved it.
O shit. Mhm.
This won't kill me! This will hurt.
Kurde, niedobrze, bo tych trolli tu jest 3, a myśmy przy jednym prawie padli.
All right. I'll survive. I always survive. This won't kill me.
Czemu ja ich też leczę? Mi się wydaje, czy ja te trolle leczę też?
So fragile.
1d4. 4d6, dobra, to będzie lepiej. O kurde, a ten żyje?
Look at me go!
Kto ich poleczył? To ja? Co jest grane? Czemu oni się podnoszą?
I'm writing you out of our story.
Czemu oni w ogóle leżą? Ha, fatigue.
Strike where the legend.
Ja nie wiem. Położyły się trolle. Regeneration, permanent. A może one się regenerują? Aha, bo ich trzeba było jakimś ogniem zabijać. Teraz już pamiętam. Coś było takiego. Czekajcie, czekajcie. Okej, spaliła się. Jeszcze ten jeden został. Kurde. Ktoś tu miał jakieś petardy. Okej, spalił się. To jeszcze mi ten jeden został. Ale to nie podoba mi się to. Protection from fire. To czym ja mam go zniszczyć? Nie wiem, Acid Splash zrobię. Okej, tego się kwasem dało rozwalić. Uuu, jakiś copper ring. O! Bandit Alchemist. Po pierwsze nasza babka, która jest wizardem, dostaje level. I co teraz? Wizard bonus feat. Okej, dobra. Po drugie... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I po trzecie tego feata Spell Focus. I teraz jest pytanie, jakie to są moje spele, te, które ja mam? Kurde. Jakie to są spele? To chyba... Nie. Czekajcie, muszę zobaczyć, bo to nie będę wiedział.
I'm always ready.
Spellbook Conjuration. Aha, nie jako Bard, tylko gdzie ona jest ta? Ona ma Evocation, to nie.
Aha, tu jest drugi level, ok. I to są tak, evocation, evocation, evocation. To są te ogniste. To ja z nią zrobię sobie evocation. Fajne to, no właśnie jest podobno fajne. Aha, ja już mam evocation. No to bez sensu, to nie biorę takiego czaru. To się postaram wziąć coś innego do magii. Combat casting na przykład by mi się mógł przydać. Czekaj, Empower spell. Of the Empower spell are increased by... Ale to konkretnego? Aha, on używa innych w ogóle spell slotów, skill focus. To może spell penetration wezmę, a tym drugim wezmę. Okej. Dałem, że jeszcze większy bonus mam do jakiejś tam, nie wiem, penetracji czegoś tam, czegoś. Dwa spele mogę wybrać i to będą trzeciolevelowe spele. A trzeciolevelowych speli jeszcze nie mam w ogóle. I wolałbym ze szkoły ewokacji. Fireball. Wygląda nieźle.
Battering Blast. Bo to ma co? Ile ma to? 10 D ten. Okej. Co to jest Battering? You deal 1 force damage per 2 caster levels. Ball of force. The creature struck by any of these is subject to a bull rush attempt. Dobra, lightning bolt. Of energy that deals. Okej, ale to jest też na naszych. Bo widzę, że on idzie i wszystkich. A ten jest na jednego. O, ale jest Dispel Magic. Ja bym sobie wziął Dispel Magic. Jednak, bo to są ważne rzeczy, żeby umieć, o, wiecie, odwołać tego czara. Tylko czy ona ma teraz te czary?
I'll take care of it.
Bo ja nie widzę tych czarów nigdzie. Ona się ich musi nauczyć, czy o co chodzi?
We should move.
Open Spellbook. Coś takiego. I co to mi daje, że mam trzy takie czary? Aha, tu mam, dobra, to już wiem, o co chodzi w tych czarach troszeczkę. Ta używa czarów na ten. Ten w ogóle może jeszcze jednego się nauczyć czaru. Nie wiem, czemu tego nie ma. I w ogóle na trzecim levelu też ma jakieś. Mogę zapamiętać jakieś czary, nie wiem, co to znaczy. Summon Monster 3. O, i to mi się podoba. To jest w ogóle bardem. Tutaj też coś. Tu jest. Remove Sickness.
No jakiś, nie wiem. Dobra, dajmy jej jeszcze tego Shield of Fate i tyle. Ona tu też ma jakiś czar i też nic nie wzięte ma. Lesser Restoration, Protect from Arrows. Summon Monster, Small Elemental. No nie wiem, zostawię mu te. Nie wiem, skąd im się wzięły te dodatkowe czary, których wcześniej nie mieli. Dobra. Okej, idziemy. Przewróciliśmy. Nie wiem, skąd te trolle się tu wzięły w ogóle i nas biją. A jak się tam dostać? Oj, czekajcie.
Adventures can wait.
A, nie mogę, bo muszę wrócić.
Resting would be nice, don't you think?
Dobra, no to begin resting. Tylko żeby nas nikt nie napadł.
Hey, book kid. Want to hear a story about hunting a saber-toothed owlbear? That was a good hunt.
A saber-toothed owlbear?
Nie miałem zapalenia wyrostka robaczkowego.
<laughs> But Amiri, owlbears don't have teeth.
To chyba boli, co?
They have beaks.
Kurde, no niestety nie pojedli zbyt dobrze z tego, co widzę. Jak się tu dostać? O. Jakaś lokacja tu jest. Ja nie wiem, czy ja nie powinienem po swojej mapie, po swojej części królestwa chodzić i tam rozwiązywać problemy, a nie po jakimś...
Forwards.
And then our leader charged forwards. Hey, wait for me!
O Jezu, jakieś driady.
Any last wishes?
O shit!
I'm good.
Mogę dispela rzucić teraz? Bo ta moja postać miała mieć jakiegoś dispela.
Tak średnio bym powiedział, ten dispel zadziałał. Raczej w ogóle. Nie podobało mi się to. Czemu ta gra tak musi działać?
I shall not falter.
You should have run.
This ends you.
Oni z tymi brońmi nie umieją w ogóle trafiać.
Forgive me for this failure.
Dawidek umarł. Widzieliście?
Hold on, just a little more.
I still got it.
O Jezu.
Forgive me for this failure.
How could this happen?
Jezu, co to za czar w ogóle? O shit.
Well, sorry, was lost in thought.
I will see this through.
Ty, ale oni ciągle to mają. Bez sensu. Teraz będą przez 40 sekund mieć taki syf na sobie, że się chodzić nie mogą? Nie, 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 domofon parowar z kolacją, wiecie. Mówiłem, że włączę na chwilę grę, żeby... Jeszcze, bo sobie jeszcze obiad robię. Dobra, 4 sekundy.
Without a doubt.
O, jest jakieś drzewo. O, sickle. I to chyba tyle. To był item, który... O, czekajcie, tu jest loot jakiś. Ja chcę go zebrać.
Our path leads on.
No dobra, nie była to jakaś super lokacja. Ja nie lubię tych gier, ale to w większości RPGów jest tak, że ciężko zrozumieć, czemu te postacie trafiają albo czemu nie trafiają. Znaczy, to się da łatwo zrozumieć, bo nie rzucają tymi kośćmi, ale tych parametrów jest tyle, że jak się człowiek zacznie zastanawiać, no to to nie jest takie hop siup, nie? O kurde, pokonaliśmy te pająki, ale czy to koniec? O jest, czekajcie. Kingdom. Artisan. You have met an artisan, special character who can craft equipment for you from... A, to chyba chodzi o naszego alchemika. Okej. Visitors awaits. Visitors awaits. Tu jest ta driada, co się z nami chciała, że tak powiem, skumać. Stare drzewo jakieś tu jest.
Adventures can wait.
My strength fades.
I tu żyje ta babka. U, przeciążeni są. Dobra, moi drodzy, zapisuję i będziemy kończyć. A jakieś tam walki zrobiliśmy.
We should gather our strength.